Dzisiaj pokażę Ci, jak wyciąć fragment z całego filmu w darmowym programie do edycji wideo. Programem, jaki użyjemy do tej czynności, będzie Shotcut, czyli darmowy program, dosyć profesjonalny, posiadający dosyć sporo różnych funkcji. Pierwszą rzeczą, którą musimy wziąć, to wybrać sobie oczywiście film. Film jest krótki. Załóżmy, że chcemy wyciąć początek i chcemy wyciąć koniec danego filmu. To, co musimy zrobić, to przenieść film na linię tutaj. Następnie ustawić miejsce, które chcemy, od którego chcemy rozpocząć. Załóżmy, że złapiemy sobie to miejsce. Przesuwając klawiszami w prawo albo w lewo, możesz przeskakiwać klatki, jest to bardzo, bardzo wygodne. Załóżmy, że zaczniemy od tego miejsca. Naciskając klawisz S, ten element tutaj zostaje odcięty. Następnie przesuwamy sobie tą oto linię tutaj na sam koniec i używamy po raz kolejny przycisku S z klawiatury. Ten element możemy odrzucić i następną rzeczą, którą powinniśmy wykonać, to będzie zapisanie, wyeksportowanie do pliku wideo tego pliku, który mamy w programie. Do tego potrzebujemy nacisnąć przycisk eksport, który znajduje się w górnej części ekranu, wybrać sobie odpowiedni format. Ja wykorzystałem do tego ten oto profil. Tak jak widzisz, zapisujemy w formacie M P cztery. Jest tutaj oznaczenie tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, czyli Full H D szesnaście na dziewięć. To, co robimy w następnej kolejności, to jest po prostu eksportowanie pliku na pulpit. W tym miejscu tutaj pojawia Ci się procent postępu danej, e, danej czynności, proce-, procesu Twojego komputera. Wszystko zależy od tego, jak szybko, e, działa, jak sprawny jest Twój komputer, jak długi jest oczywiście plik i jest na to, składa się na to bardzo dużo m, najróżniejszych składowych. I tak jak widzisz, informacja w tym miejscu pojawiła się, że proces został wykonany. Sprawdźmy, jak działa film.
I tak jak widzisz, mamy początek i mamy też koniec filmu. Pomimo tego, że Shotcut jest darmowym programem, jest on dosyć mocno rozbudowany i na samym początku, kiedy zaczniesz interesować się edycją wideo, to jest świetny program, który da Ci naprawdę sporo możliwości. Zapraszam Cię oczywiście do innych moich produkcji. Pamiętaj, aby subskrybować mój kanał, zostaw komentarz, jeżeli coś Cię ciekawi i chciałbyś, żebym dał Ci na to odpowiedź. A teraz co? Do zobaczenia w sieci.